Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Cain Marko, znany szerzej jako Juggernaut, był przyrodnim bratem Charlesa Xaviera, zwanego Profesorem X. Mimo że byli wychowywani razem, Marko był bardzo źle traktowany przez swojego ojca, który wspierał jego przyrodniego brata, osiągającego na dodatek lepsze wyniki w nauce i sporcie. W ten sposób przez lata młodości wykształciła się w nim nienawiść do swojego brata, która popchnęła go w ramiona przestępczego półświatka. Jako młody mężczyzna służąc w armii amerykańskiej, na jednej z misji przypadkowo odnalazł świątynię Cyttoraka i zdobył karmazynowy klejnot. W ten sposób stał się awatarem tego bóstwa na ziemi, dziedzicząc jego mistyczną moc, którą używał do szerzenia chaosu i powodowania ogromnych zniszczeń. W trakcie swoich przygód mierzył się z wieloma przeciwnikami i pomagał również bohaterom w ratowaniu porządku wszechświata. Podczas jednej z misji pomagał doktorowi Strange'owi w walce z koszmarem i uratował Eternity. Współpracował z Hulkiem podczas ucieczki z galaktycznego więzienia, a następnie starał się z nim w wyrównanej walce, którą przerwało przybycie oddziału X-Men. Jego moc w komiksach potrafiła przyćmić największe potęgi. Walczył na równi z Kapitanem Brytanią i przegrał jedynie przez użycie Excalibura. W pewnym momencie nawet sam Loki chciał go wykorzystać do swoich celów. Przeniósł go więc do Nowego Jorku, gdzie Juggernaut zmierzył się z Thorem i wygrał to starcie. Dopiero przybycie pozostałych Avengersów dało synowi Odyna czas na zregenerowanie ran. Następnie wspólnymi siłami superbohaterowie zabrali go do więzienia na asteroidzie, gdzie miał zostać na wieki. W końcu nawet starł się z Cyttorakiem, należącym do panteonu ośmiu bogów, którzy chcieli zniewolić ludzkość. Ostatecznie wygrał walkę we własnym umyśle z bóstwem, które ofiarowało mu moc i pokonał pozostałych siedmiu bogów. Co ciekawe, jego adwokatem w jednym z procesów sądowych była She-Hulk, z którą spędził jedną noc. Historia Juggernauta ostatecznie skierowała go na drogę prawości. Pogodził się ze swoim bratem Xavierem i dołączył do X-Menów. To był jednak tylko wierzchołek góry lodowej przygód, w jakich brał udział. Walczył z niesłychaną ilością zarówno złoczyńców, jak i bohaterów, przez długi czas stojąc w rozkroku pomiędzy dobrem a złem. Z początku do okiełznania swoich mocy potrzebował specyficznego stroju, jednak wraz z pokonywaniem przeciwności losu nie potrzebował już swojego kostiumu, aby okiełznać drzemiące w nim moce. Cechowała go nadludzka wytrzymałość, przez co mógł wytrzymać bezpośrednie eksplozje najpotężniejszych ładunków wybuchowych. Jego siła pozwalała mu rzucać czołgami i walczyć z Hulkiem czy też Thorem. Podczas walki zazwyczaj parł do przodu, opierając się atakom i wszelkim barierom oddzielającym go od przeciwnika. Jeśli był zdenerwowany, potrafił rozpędzając się przebić najgrubsze mury i wydostać z każdej pułapki. Jego rozmiary ograniczały jego zwinność, więc szybcy przeciwnicy mogli unikać jego ciosów. Jednak w momencie, gdy zostali złapani, Juggernaut robił z nich miazgę. Na pewnym etapie swojego rozwoju potrafił przywoływać z innego wymiaru specjalną zbroję, która jeszcze bardziej wzmacniała jego umiejętności. Jako były wojskowy był wyszkolony w walce wręcz, posiadał również wiedzę taktyczną i tą, związaną ze śledzeniem celów. Specyficzny hełm, którego używał, pozwalał mu opierać się wszelkim mocom, które miały zmanipulować jego umysł. Jego słabością była podatność na mentalne i mistyczne ataki, które potrafiły pochłaniać jego moce. Dzięki temu Thor był w stanie zadać mu obrażenia za pomocą Mjolnira. Jednak były to tak naprawdę tylko zadrapania, które zatrzymały go tylko na moment. Podsumowując, Juggernaut potrafił oprzeć się każdemu przeciwnikowi i przegrywał zazwyczaj w momencie, gdy atakowało go kilku wrogów jednocześnie. Zawsze po takich wydarzeniach trafiał do różnorakich więzień, z których ostatecznie uciekał, gdyż żadne mury nie były w stanie powstrzymać go w dłuższej perspektywie czasu. Większość osób kojarzy go z drugą odsłoną Deadpoola. Dajcie mi więc znać, czy spodziewaliście się, że Juggernaut jest tak potężny i czy chcielibyście go zobaczyć w kolejnych filmach Marvela. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!